Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Rok 2022 dla Abartha 595 zaczyna się z hukiem. W rzeczywistości zaprezentowano nową limitowaną edycję poświęconą słynnemu belgijskiemu torowi Spa-Francorchamps. Ekskluzywna wersja, która doskonale uosabia duszę marki Scorpiona pod względem osiągów, stylu i sportowego charakteru. Model 595 Spa-Francorchamps będzie dostępny w zaledwie 150 egzemplarzach przeznaczonych na rynek belgijski, zarówno w wersji sedan, jak i kabriolet. Oparty na modelu F595, będzie wyposażony w układ wydechowy Rekord Monza Sovrapposto z poczwórnymi rurami wydechowymi umieszczonymi w orientacji pionowej. Dostępne są trzy odcienie nadwozia: Rosso Abarth, Giallo Modena i Nero Scorpione, z możliwością dopasowania kontrastujących kolorów do zderzaków, zacisków hamulcowych i osłon lusterek. Na panelach bocznych znajdują się naklejki Abarth, a wyposażenie edycji limitowanej obejmuje również 17-calowe felgi z czarnym wykończeniem, a także specjalne plakietki z zarysem toru na przednich błotnikach i tylnej klapie. Oczywiście 595 Spa-Francorchamps został stworzony na cześć belgijskiego toru, więc wydaje się logiczne, że model jest dostępny wyłącznie w Belgii. Pod maską znajduje się 1,4-litrowy turbodoładowany silnik TJ o mocy 163 km, identyczny jak w modelach F595 i 595 Turismo. Silnik jest połączony z pięciobiegową manualną skrzynią biegów, a sekwencyjna skrzynia biegów z przekładnią montowaną na kierownicy jest oferowana jako opcja. Nie jest jasne, dlaczego Abarth nie zdecydował się na mocniejsze 178-konne, 132 kW 180 km, warianty Competizione i SSC. Prawdopodobnie chodzi o cenę. Abarth 595 Spa-Francorchamps, sugestywne wnętrze. Wnętrze zdobią czerwone pasy bezpieczeństwa, a także numerowana plakietka Spa-Francorchamps na desce rozdzielczej, zdominowanej przez 7-calowy ekran dotykowy systemu informacyjno-rozrywkowego i przycisk Scorpio Mode na desce rozdzielczej. Abarth 595 Spa-Francorchamps został wyceniony na 24 990 euro z VAT. Zgodnie z przewidywaniami, 150 egzemplarzy zostanie zarezerwowanych wyłącznie dla oficjalnych dealerów belgijskiego producenta Scorpiona. Opublikowano w ciekawostki aktualności motoryzacyjne a WordPress komentar Hello World.